Czy jesteś zadowolony z tego, że wziąłeś udział w programie?
Za rok odpowiem ci na to pytanie, Tomasz.
Odpowiedz mi na nie dzisiaj. Co czujesz dzisiaj?
Nie, nie. Dzisiaj czuję, że jest przede mną ogromna, ogromna szansa i tylko ode mnie zależy, czy ją we właściwy sposób wykorzystam.
Kogo się bardziej boisz, Liliany czy Jakuba?
Nikogo się nie boję. Liliana jest moją przyjaciółką, nosi moje bluzy. Kuba też mnie zawsze wspierał.
Kogo się bardziej boisz w tym konkursie, Liliany czy Jakuba?
Siebie się boję najbardziej, że dam ciała i nie będzie fajnie.
Z czego to się bierze? Tak już teraz na poważnie.
No nie wiem, z niskiej samooceny, nie wiem, z miliona kompleksów i pewnie to wszystko ma wpływ. I no nie jest mi lekko, Tomasz, powiem ci. Nie jest mi lekko.
No tak naprawdę musisz się zmierzyć sam ze sobą.
No więc właśnie.
Czego się obawiasz?
Się chyba obawiam właśnie, jak będę odbierany. O Jezu, nie patrz tak, bo znowu to robisz.
No ale będziesz odbierany jako fajny, pozytywny koleś.